Witam mordeczki w podsumowaniu tygodnia. Wszystkie filmiki, które w zeszłym tygodniu żeśmy rozkminiali na naszym kanale, będą podsumowane oczywiście w tym filmiku. Zaczynamy od Fejmu. Fame nam wyszedł sto osiemdziesiąt jeden do przodu. Nie za dużo, trafiliśmy główny kupon. E, tutaj mieliśmy rundy Szeligi przynajmniej dwie. No i Murana również rundy, jeżeli chodzi o mm, ten główny kuponik. E, trzy poboczne kupony nietrafione, za to summa summarum do przodu prawie dwie stówki. Jeśli chodzi o serie dzienne, tutaj wielki wybuch, no bo dość sporo zarobiliśmy. Bombeczki pięćset dziewięćdziesiąt pięć do przodu. Pierwsze dni poniedziałek minus, wtorek minus, środa minus, czwartek minus, piątek minus, ale w sobotę dwie bomby trafiliśmy za siedem pięćdziesiąt w R P A Stellenbosch i G K S Katowice w Polsce. trzysta osiemdziesiąt pięć na tym na czysto zarobiliśmy w sobotę, a w niedzielę zarobiliśmy aż sześćset dziesięć, bo trafiliśmy w Holandii dwie wielkie bomby, Waalwijk z Alkmaar za jedenaście zero, no i Twente z Feyenoordem za sześć dwadzieścia. Pięknie to wyszło, prawie sześć stów z bombeczek w zeszłym tygodniu. Kursy powyżej dwa zero wyszły nam dwieście pięćdziesiąt pięć do przodu. Tutaj najlepsze dni poniedziałek, czwartek, e, środa i niedziela. W resztę dni był czerwony, ale i tak, i tak summa summarum dwieście pięćdziesiąt pięć na plusie. Remisy wyszły nam minusowo, plusowo weszło w piątek, w czwartek i w niedzielę. Jeśli chodzi o kupony, tutaj wielki, wielki plus, bo aż trzy siedemset dwadzieścia na plusie. Trafiliśmy cztery z siedmiu kuponów, no i troszeczkę szkoda tej Wisły z Radomiakiem, bo tutaj był kolejny kupon do przodu. Z drugiej strony szkoda Midtjylland, które w dziewięćdziesiątej chyba czwartej minucie straciło bramkę. Niestety byłyby sześć kuponów, jest, są cztery, ale jest wielki i tak zarobek, bo trzy siedemset dwadzieścia na czysto wyszło nam z serii dziennej. Tak więc mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Pamiętajcie o przycisku podziękuj, jeśli zarobiliście na typach z kanału. Możecie oczywiście podziękować twórcy. Daje to nam motywację do lepszych przemyśleń, jeżeli chodzi o kuponiki. Mamy tutaj takie rozgraniczenie, jak co wypadało w seriach dziennych. Tak więc bombeczki zarobiły nam pięćset dziewięćdziesiąt pięć. Kursy powyżej dwa zero dwieście pięćdziesiąt pięć na minusie, remisy sto osiemdziesiąt pięć. No i kupony trzy siedemset dwadzieścia, co nam dało, że serie dzienne w minionym tygodniu zarobiły nam na czysto cztery trzysta osiemdziesiąt pięć.
Zajebiaszczy profit, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Dalej mamy typy weekendu. Z typów weekendu wyszliśmy do przodu, ale kuponu niestety weekendowego nie trafiliśmy. Tam jedna pozycja nam zepsuła, już nie pamiętam, Everton chyba. Chyba Everton, z tego co pamiętam. Niemcy pięćset pięćdziesiąt trzy przód, Francja do przodu dwieście czterdzieści siedem, największy. Tutaj wzrost był we Włoszech tysiąc pięćset dwadzieścia pięć, no i Hiszpanię również plusowo zaliczyliśmy. Anglia niestety się poślizgnęła na Arsenalu, no ale co z tego. Ładnie wyszło w weekendzie również, tak więc zadowoleni. Mam nadzieję, że jesteście. Tak wyglądało to w kuponach samych, jeżeli chodzi o serię weekendową. No nie trafiony ten główny kupon weekendu. Kupony Royal dały nam przyrost tysiąc sześćset czterdzieści cztery, trafiliśmy aż cztery siedem. No i kupony standard na czerwono, tutaj kolorku nie zmieniłem, ale trzy na czternaście weszły. Delikatny minusik. Najładniej wchodziły Royale. V I P, grupa V I P Standard wyszła plusowo, osiem stówek do przodu. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z pobytu w tej grupce. Blisko było z tym Evertonem, ale tam bodajże były dwie czerwone kartki i nie było od czego ratować. Jeszcze się wyratowywali do połowy, później już było coraz ciężej, ciężej, ciężej. No i niestety przegrali trzy dwa, ale i tak mam nadzieję, że jesteście zadowoleni i oby tak dalej. Zapraszam, zapraszam do grup V I P-owskich, jeśli chodzi o piłkę nożną. Mamy V I P Standard i V I P Premium, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l, małpa gmail kropka com. Mamy grupkę na Formułę jeden, o czym pamiętacie. Niedługo wyścig kolejny, tak więc jeśli macie ochotę dołączyć, zapraszam drogą mailową. Wspieranie kanału, filmiki dla wspierających, oczywiście ciekawe pozycje na weekend. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. A aby wspierać kanał, macie przycisk wesprzyj przy każdym z moich filmików. Dzięki niemu od poziomu pierwszej ligi, gdy to wybierzecie w opcjach, będziecie mieli dostęp do specjalnych filmików. Pojawiają się one w piątek i są z rozkminkami na weekend. Tak więc serdecznie zapraszam do wspierania kanału. Pamiętajcie również o przycisku podziękuj, który jest pod każdym z filmików. Jeżeli zarobiliście coś fajnego, dość sporo, zawsze możecie podzielić się z twórcą tego kanału. Jak widzieliście, dość spore zarobki w zeszłym tygodniu. Kto trafił, niech się rzuci, to oczywiście motywuje twórcę do tego, by te kupony były przygotowywane ze starannością oraz oczywiście ma wpływ na rozwój kanału. Póki co dziękuję panu Pokerowi, który już dwa razy użył tego guziczka. Życzę mu powodzenia również w lidze typera. Tutaj troszeczkę spadł, bo wypadł na czwarte miejsce, ale mam nadzieję, że nadrobi, bo ta ilość punktów jest Przewaga punktowa jest malutka, tak więc zachęcam do brania udziału w typowaniu. Dzisiaj na kanale pamiętajcie, że jest filmik o tenisie do dziesiątej. Nie wiem, która teraz jest godzina, ale do dziesiątej możecie typować oczywiście Ligę Typera z tenisa. Na pierwszym miejscu w lidze póki co Przemek, czterysta dziewięćdziesiąt dwa punkty, Mateusz Przybysz na drugim, Paweł Luszczek na trzecim. No i reszta panów goni. Dość sporo punktów dzięki Fejmowi można było zarobić. Będą takie filmy z przyczajki oczywiście z dużą ilością punktów do zdobycia, tak więc śledźcie nasz kanał, śledźcie nasz kanał dodatkowy, bo na tamtym kanale też będziemy coś dodawać. Punkcików można zarabiać, a już niedługo koniec edycji, tak więc postarajcie się na samą końcówkę zarobić jak najwięcej punkcików. A statystyka serii filmowych w tej chwili już aż siedemdziesiąt osiem tysięcy do przodu. Zwiększyło nam się to od ostatniego pobytu na tej stronce, tak więc cały czas progres. Liga niemiecka weszła już na zielony kolor, tak więc zostały na czerwieni tylko francuska i angielska i pewnie tak zostaną, no bo to już koniec lig. Ale siedemdziesiąt osiem tysięcy do przodu w tym sezonie z naszym kanałem. Ciekawe, do ile dobijemy, bo jeszcze kilka zdarzeń w tym sezonie będzie miała możliwość oczywiście zwiększyć tą statystykę. Tak więc czekamy na to, a ja dziękuję Wam za uwagę. Żegnam się z Wami powoli. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i czekajcie na resztę filmików, które pojawiają się na kanale sukcesywnie. Do usłyszonka!